Siejemy nasiona pomidorów, papryk, ogórków i innych kwiatów lub warzyw i nagle zamiast pięknych siewek wychodzą nam z ziemi kosmonauci. O co chodzi? Dlaczego się pojawiają? Jak tego uniknąć? Jak naprawić sytuację? Dużo pytań, ale też i dużo problemów jest z nimi. Każdy z nas przynajmniej raz w życiu zetknął się z tym problemem. O co chodzi? Dlaczego nasiona po siewie nie straciły swojej skorupki? Doświadczeni ogrodnicy znają powody, dlaczego to się pojawia, ale początkujący są zaskoczeni i bardzo często boją się tej sytuacji. Kilkukrotnie zetknęłam się w internecie z informacją, że widząc takie nasiona, ktoś wyrwał i wyrzucił te biedne rośliny, myśląc, że z tych siewek niczego dobrego nie będzie. A to przecież tylko niewłaściwy siew. Dlaczego pojawiają się kosmonauci? Jest wiele powodów, ale wymienię te główne. Taki kosmiczny wygląd obserwujemy przy zbyt płytkim siewie. Niewystarczające nawilżenie gleby nie pozwala na całkowite zrzucenie skorupki, bo jest ona zbyt twarda dla młodziutkiej roślinki. Zbyt lekka gleba. Kiełki rosną bardzo szybko i nie mają wystarczająco dużo czasu, aby upuścić tę twardą część. Siejemy suche nasiona, a do tego zbyt płytko. Wszystkie te przyczyny często prowadzą do pojawienia się dużej liczby kosmonautów, bo płytko posialiśmy, bo nie zabezpieczyliśmy odpowiedniej ilości wilgoci, gleba była zbyt puszysta, a nasiona suche. Wszystkie wady prowadzące do takiego stanu rzeczy to są te, które wymieniłam. Jeżeli już tak się stało, to jak możemy naprawić tę sytuację? Przecież szkoda nam i nasion, i naszej dotychczasowej pracy. Pomaga w tym prosty oprysk. Woda spływająca po twardych skorupkach zmiękcza je, a roślina wyrzuci tę własną, nielubianą otoczkę. Tym bardziej, że i ona staje się coraz silniejsza. Im więcej oprysków zmiękczających tę powłokę, tym szybciej możemy pomóc naszym roślinkom w prawidłowym wzroście i dogonieniu tych, które nie miały tego problemu.